Ogólnie przyszedłem wam opowiedzieć takiej historii. Dziś jakoś po 14 zszedł mi ten trade one na tą MK. Co nie? O, zobaczcie. Gdzieś tu. No i wiecie, stwierdziłem, że no kupię ją pod flipa, co nie? No to skoro kupiłem pod flipa, to wypadałoby teraz ją flipnąć. No i tak patrzyłem, czy coś da radę. No i wystawiłem na początku na Halo. Z samego rana w sumie ją wystawiłem na Halo. Za 200 dolców, no ale nie, nie schodzi, nie schodzi, nie schodzi. I tak przy okazji, jak już usiadłem sobie na kompie, stwierdziłem, że no może gdzieś indziej ją sobie, wiesz, wpłacę, wypłacę coś ciekawego. No i na początku przyszło mi właśnie zobaczyć Skin Place'a. No i patrzę na Skin Place'a, wchodzi w sumie spoko, co nie? Wchodzi za tyle samo, za ile ja ją kupiłem, a z tego, co kojarzyłem, to tam skrzynki mogłem sobie fajnie flipnąć z tego Skin Place'a, było tanie. Patrzę, Fracture Case był po 46 centów. Taniej niż na Halo, taniej niż gdziekolwiek. No to wiecie, to myślę sobie, że no wpłacę to tu, kupię ten Fracture Case i na floacie sprzedam po 52 centy już na buy orderze, co nie? Czyli że instant, czyli że mam 10% zarobku w sekundę. Tak, o tak o, co nie? Darmowa kasa. No to spoko, no tam 10 i coś procenta konkretnie. No to sobie myślę, tak zrobię. Patrzę, patrzę, no 46 centów, co nie? Nawet sobie obliczam na kalkulatorze. <laughs> No i wiecie, wpłacam to, ale nie widzę, nie widać tutaj żadnych fracture case'ów, co nie? Wpłacam, patrzę, cena, no dosłownie ni stąd, ni zowąd cena się zmieniła. Nie wiem, czy tych po 46 centów było kilka sztuk, ktoś wykupił, a ja nie sprawdziłem, ile tych sztuk konkretnie jest. Zakładałem, że full będzie po tyle, co nie? No ale dobra, trudno. No to szukam czegoś innego. Wtedy wychodziło mi, nie wiem, zarobku około w zaokrągleniu 19 dolców, co nie? No to stwierdziłem, że poszukam sobie trochę okazji, no i znalazłem dwie fajne rzeczy. I wyszło mi, że z tych dwóch skinów na ten moment mam prawie 30 dolarów zarobku, więc no nie ma, że dwa razy. No plus jeszcze zostało mi 15 dolarów 65 centów. No nie wiem, jak ktoś z wam ma jakiś pomysł, co jest ciekawego na Halo do 15,65, no to możecie mi dać znać, co nie? O ile ktokolwiek to obejrzy, no bo póki co mam takie zasięgi, że aż całe. No nie wiem, ja tak sobie trochę jeszcze posiedzę, co nie? Tak sobie będę siedział, będę sobie liczył, porównał do Floata, może do tego, do Steama.
Ale raczej do Floata. Nie chce mi się siedzieć nawet na tym Steamie, bo kurde, ta prowizja 14% to jest porażka. Tak serio. No i co? No i mam dwa skiny do pogrania sobie. Chociaż ta M mi się podobała. Ale trudno, co nie? No, mówi się trudno. Może sobie jeszcze M jakąś dokupię. No, na przykład tą, jak będzie się w miarę opłacać. Albo z Floata coś kupię. Mam tam przecież, nie wiem, z dwie stówy, 100 coś złotych. No także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, co nie? Ogólnie skrzyneczki sobie dalej spadają. Fracture case spada. A, ja mam do powystawiania trochę tego badziewia. Znaczy badziewia, darmowe badziewie, co nie? Tam bardzo pozdrawiam ziomka Knedlo. Ma swój kanał, swoją drogą. Serdecznie go pozdrawiam, co nie? Tak to ja mogę wystawiać. Za 5 groszy wystawię instant. Dobra, także życzę wam miłego dnia, pozdrawiam.